Siema, siema moi drodzy, witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Shakes and Fidget, moi drodzy. Dzisiaj wam się pochwalę nowym pupilem, hydrowirem. Tutaj proszę bardzo. Czekałem z tym jajeczkiem specjalnie, żeby tutaj zrobić taki egg opening tak zwany. Y, y, co prawda miałem, byłem pewien, że wypadnie hydrowir, aczkolwiek wypadł hydrowir, także super. Y, zawalczę sobie tutaj. O Jezus, co się stało się? Chwila. Y, tu, tu byłem? Byłem tu czy nie? Nie, by, nie byłem. W ogóle ten, aż mi się przypomniało jak ten. O Jezu, mikrofon tu uderzyłem, czekajcie. Jak jest, jak je, nie wiem czy byliście czy nie, pewnie każdy z was w Licheniu był. I tam jak jest, jak jest ta wieża taka wysoka, nie? I tam można wjechać windą, albo można wejść po schodach. I jak tam się wchodzi po schodach, to tam właśnie na ścianach tacy wandale oczywiście na, ponapisywywali y, byłem tu, na przykład Kacha i, i jakiś, nie wiem, ja, Jacek na przykład, albo y, napisali jeszcze y, J P sto procent. Ale to akurat dobrze, bo y, Jan Paweł tutaj polskim papieżem był, także to, to absolutnie nie ma, nie ma tutaj nic z tym złego. Ale zdarzają się też wulgarizm, wulgarizmy, jak na przykład, jak to teraz młodzież mówi, tam jolo jest ponapisywane i takie są nie, nieciekawe rzeczy czasem. Ja to czytałem oczywiście, bo to jak się wchodzi tam dwadzieścia, trzydzieści pięter na tę wieżę, to fajnie można sobie, że tak powiem, oprócz, że zrobić nogi, to można jeszcze sobie poczytać, co tam ludzie piszą. Są mądre rzeczy. Zobaczymy, co tutaj jest. Kamyk na wytrzymałość, dobrze. Dobrze, że jest kamyk na wytrzymałość. O, już mają powyżej setki. Do, ten już jest słaby w sumie, mogę go wyrzucić. Ten już mam... O, sześć stówek, to tutaj dużo, dużo, dużo lepsze te kamyki są. W ogóle to super, bo zobaczcie. E, ja już tutaj, jeśli chodzi o twierdzę, jestem, mam dwa tysiące czterysta dwadzieścia osiem czci, czyli jeszcze y, siedemdziesiąt dwie walki wygrane i będę mógł lotnąć tutaj Szczerbuna, co jest bardzo ważne. No dziennie ile tam walk wygram? No trochę wygram. Takie, wiecie, ja szukam takiej walki, żeby zarobić, a się nie narobić za bardzo. Ona, no tutaj może, no może nie takiej. O, no muszę, po prostu muszę to zaatakować, nie byłbym. O tak, no co prawda tylko jedna, jedna cześć, ale no jakby surowce tego wymagały. Atak tutaj był, ale zobaczcie, odkąd zbudowałem tutaj fortyfikację, nikt nie był w stanie mnie sforsować. Także ja jestem z nich bardzo zadowolony, bardzo dobrze się trzymają. Yy, nikt, jeszcze ani odkąd, w ogóle zobaczcie, zdobywam cześć, a jej nie tracę jakby, nie? Tutaj zdobywam, zdobywam, ale nie tracę, bo mnie nikt nie atakuje, już jestem całkiem wysoko. Co prawda tutaj szkoda, że tylko po jednym punkcie się dostaje, to jest trochę nieuczciwe moim zdaniem. No ale już trudno. Tu byłem? Nie byłem. Nie, mu nic nie zrobię pewnie. Możemy to zobaczyć sobie wspólnie.
Chociaż ja go, ja go raczej nie pokonam prędko. Jeszcze trzeba trochę pod, podekspić, że tak powiem. O, tutaj te kryty nawet, nawet ładne, no nie. Nie da się tutaj odmówić tego, że były ładne te kryty. O, nieźle. W sumie to on nie bije tak dużo, jak teraz patrzę. Bo unika. No, trochę mu wziąłem. I teraz tak. Chciałem jeszcze sprawdzić. Aha, no dobrze. W ogóle ej, to jest takie trochę feels bad, że ja przez, e, przez trzy miesiące wbiłem pięć leveli. No ale dobra, tak już, tak już niestety na tym levelu jest. Trzeba się do tego przyzwyczaić. Tutaj nie ma co się, yy, nie ma co się nastawiać na jakieś szybkie ekspienie, bo to nie ten level. Tak już jest, temu też za dużo nie zrobię. No na razie mam bloka, muszę... Moim celem na, na ten jest teraz oczywiście zrobienie tego i zdobycie tego. Yy, tu już go, tego już mam. Urodzin S F Game. Mam nadzieję, że wszyscy zdobyli Maguta, bo można go było zdobyć pierwszego kwietnia. A mam nadzieję, że nikt nie miał takiego złego uczucia, że zapomniał, bo to jakby to by było takie trochę feels bad, jakby ktoś zapomniał, bo, bo wiadomo, że następnego można lotnąć za rok. To by było nieszczęśliwe, jakby ktoś zapomniał, ale mam nadzieję, że nikt nie zapomniał, że wszyscy są zadowoleni i że wszyscy go mają. Także to, to tyle. I co tutaj wiadomości od was? O, właśnie tutaj przypomnienia nawet dostałem od, od, od ludzi z gildii. Ale ja oczywiście pamiętałem, nie żeby tam coś. Yy, szansa dopiero za rok. No dokładnie. O, i Omk napisał. Ocenisz staty. Albo Lomk, nie wiem. Mm, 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 mm. Można zobaczyć. No takie w miarę w porządku. Co tutaj? To jest... Yy... Chwila, coś patrzyłem. Aha. W ogóle zobaczcie, że ten... Jak macie itemek, to to się rozdziela jakby to ulepszenie i ono się rozdziela jakoś tam statystycznie, nie? Zobaczcie, że się rozdzieliło tutaj yy, dwa, tu dwanaście, a tu jedenaście. No niby tego ma mniej, to się zgadza. Ale tutaj klejnociki możesz trochę poprawić, bo tu jest jakiś cienki, widzę. Tu też jakiś taki marny. To możesz sobie... A nie, chwilka, to masz zaczarowane. Wszystko masz zaczarowane? No wszystko, no to dobrze. Klaser poprawić oczywiście. <laughs> Ja mam, ja mam na ten. Na, na W dwanaście lepszy klaser, a mam trochę mniejszy. No ale jak się nie chce, to się nie chce. No, no, ale lepiej poprawić. W ogóle czemu masz tak podstawowo tu dopakowałeś się, tu nie dziwne. Zręczność nie jest aż tak potrzebna. Znaczy w ogóle jest niepotrzebna, siła tak samo. Tutaj, tutaj tak. Tutaj dobrze. No i szczęście jest trochę za dużo. Znaczy potka, jakbyś nie miał potki, to byś miał w porządku. No także jak będziesz miał y, tą potkę nieśmiertelkę, to będzie to całkiem spoko chyba wyglądało. Także tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie.
Ja już, moi drodzy, mam, mam pomysł nawet na, na specjala kolejnego, ale to najpierw musicie tutaj dobić, dobić trochę tutaj. Yy, musi was, no powiedzmy, że na, na trzy tysiące pięćset jak was będzie, to się zastanowię. Nie no, żartuję, wrzucę wam jakiegoś takiego specjala, takiego covera mojego, związanego z Shakes and Fidget, bo już mam nawet pomysł. Yy, nie powiem oczywiście, co to będzie za piosenka, jak inaczej co za bicik będzie z piosenki. To mam nadzieję, że się wkrótce dowiecie, ale muszę wam zagwarantować, że tekst przemyślę, napiszę sobie na, na tym, na, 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 no, w notatniku sobie napiszę i jeszcze będę tutaj ćwiczył, żeby to wyszło jakoś, ale tutaj na pewno wiem, że się uda, bo to nie jest w sumie nic trudnego. E, tak, tysiąc dziewięćset trzy. Zobaczymy, ile w ogóle klasera ma najlepszy, najlepszy gracz, znaczy najlepszy, wezmę level na przykład Pandora. dziewięćdziesiąt dziewięć, brakuje jej osiem, y, czy te dwanaście itemów jej brakuje. No to w sumie też sporo. A zobaczymy, czy tutaj wszystkim brakuje dwanaście. U, jemu brakuje dużo na przykład. Ale fajny. Iście imponujący kamień. Zaiste wyjątkowy. No fajny taki, śmieszny. Ua, ua, Black River ładnie. Kurde, ale to jest, ale to musi być feels bad, nie? Że brakuje mu jednego mopka, czy tam czegoś. Nie wiem, czy mopka na pewno, bo itemka to na pewno nie. To jakiego mopka może mu brakować? Tutaj kogoś pewnie, nie? pięćdziesiąt? pięćdziesiąt! Ciekawe. Czyli to nie brakuje mu mopka z tego. Easteros. No tak. Easterosa mu na pewno brakuje. Ale fajna broń. Szczątek kraba chyba. <laughs> Beka. Fajne. sto procent klasera. Ale ma ktoś full? Tak full, full? A, tu dwie. Kurczę, ale to musi być już takie naprawdę. Tutaj trochę. dziewięćdziesiąt osiem. O, o! A, i zawsze jak widzę sto, to jestem tak bardzo ciekawy, czy to faktycznie jest sto, czy, czy jest naciągnięte jak, yy, jak prezerwatywa na przykład. A tutaj już le-, zobaczcie, jaka to jest różnica kolosalna z levelami w ogóle. Tu już nie widzę nikogo, kto by miał stówkę. Może ktoś się znajdzie. Nie, tu już raczej nie, bo to chodzi o to, że oni te lochy już tutaj, im jest ciężej, prawda? A w ogóle to zawalczę sobie z tym. Gdzie jest ten, co miał taką fajną? O. Zobaczymy. A, to ma ten dźwięk, dobra. Ale potęga, nie?
No jakbym trochę jeszcze poblokował, to może by się udało. No to fajnie, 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 znaczy fajny, no taki średni dźwięk, bo w sumie to nie pasuje kompletnie, ale nie oczekiwa-, nie oczekiwałem niczego może więcej, że tak powiem. To ja przegrana, niestety. O! O kurczę, dwa procent, to już zaraz będą, jutro już na pewno to padnie. Jak jeszcze oni zaatakują, to w sumie nawet może padnie. Fajnie by było, bo zasadniczo to już trochę to męczymy. E, kolejny procent bonus by był. Ja mam trzydzieści jeden tu i trzydzieści... No to mam tak też nawet sporo w sumie. Trochę mi jeszcze brakuje. Ja tutaj póki co to te misje robię. No i te pupile chcę jeszcze lotnąć też, żeby mieć je tutaj w kolekcji. Tutaj nie mogę. E, zobaczę co tutaj... Coś miałem chyba... A nie. Miałem wrażenie, że miałem coś w E Q, co miałem... Yy, co miałem komuś dać, ale... Ale nie, niestety nie. To może na W dwanaście miałem, to mi się pomyliło. Możliwe. A, poczekajcie sekundkę, tak szybciutko. Odcinek z W dwanaście jakoś też będzie w tym tygodniu, postaram się wam wrzucić. Tutaj wam zrobię, o Jezus, zrobię takie sz-, szybkie fiku-miku na patyku. Yy. O. Dobra. Odbiorę sobie tutaj. Wezmę misję. Dobra, moi drodzy, to widzimy się w odcinku z W dwanaście jakoś w tym tygodniu. A, muszę się wam pochwalić, że zamieniłem sobie zbroję. Jednak zbroje na siłę istnieją, a, a już miałem zwątpienie, że nie istnieją. A jednak istnieją. Dobra, moi drodzy, trzymajcie, do zobaczenia. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Matka, wstaw mi obiad już.